Powiedziałem, że będzie szybko.
Siema, siema, tutaj ja, Konrad Sularz, gram dzisiaj w Minecrafta.
Tak, każde dodanie przepis dnia. Coś fajnego do tego
Będziemy grać, no stworzymy sobie nowy świat, więc opcji świata domyślny, super płaski, a domyślny dom.
łyżka lodu,
Ym, y, dobra, gotowe dajmy.
lodu,
Jakoś na świat. Hmm.
o,
Dobra. Nasz świat no, będzie się nazywał po prostu World.
polewamy powstałym sosem
Dobra, stwarzam nowy świat.
karmelizowania. O, i
Teraz świat się nam generuje.
świeżej mięty.
Trzeba, no poczekamy trochę.
Pamiętajcie, moi drodzy, że desery muszą być skomplikowane.
Przepraszam za te jakieś takie odezwy, na przykład no telewizora, bo moja babcia ogląda coś tam, a moja siostra jest koło mnie,
Karmelizowane truskawki, lody waniliowe, świeża mięta o dobrym lunchu, kolacji, coś z waniliowe, lekkie, pikantne poprzez dodanie pieprzu aromatyczne poprzez to, że dodaliśmy laskę.
bo też lubi czasami pogrywać w Minecrafta. No, a my
Karmelizowane truskawki z lodami waniliowymi i świeżą miętą.
dzisiaj, no pierwszy odcinek nagramy z Minecrafta World.
Deser dla małych i dużych. Więcej szczegółów na temat tego deseru doradca smaku kropka p l.
Ui, jestem super.
Życzę smacznego.
Dobra, gdzie my jesteśmy? Teraz się ten obudziłem pod wodą i nie wiedziałem, gdzie jestem.
Sponsorem programu był Prymat, właściciel kulinarnego portalu doradca smaku kropka p l.
W ogóle mi nie laguje.
Jeden kucharek, a tak wiele możliwości.
Kiedyś grałem, to mnie tak strasznie lagowało, a dzisiaj mi w ogóle nie laguje.
Na program zaprosił sponsor, dystrybutor przyprawy Kucharek.
A, to fajnie.
Telewizja.
Pewno. Jednak były lagi. Małe lagi.
Dnia. Bądź jak
Wystarczy. No co ja zrobiłem? Dobra, drzewo. Fajna góra. Siema. Serio? Alchemii. Na przykład o, nagram o alchemii, o budowie rzeczy. Zrobimy sobie ładny domek. Gramy oczywiście na przetrwaniu. No, no pochodzi lawa. Skąd dochodzi ten dźwięk? Może na drugiej, drugiej stronie będzie widać.
Odcinki będą do dziesięciu minut, niestety tylko takie mogę zapewnić. No czasami może będą trochę dłuższe. No ale tak to. Au! Kurde. Polecam też oglądać pana Śmietankę, bo tak samo jak Werteza, znamy się z widzenia tak.
Nieraz. Wielka wyprzedaż. Na przykład
Ja chyba się tu wkopię. Fajne tereny są.
pięćdziesiąt dwa filmy w aplikacji Cinema V O D w prezencie Smart T V za jedyne
Dobra. Zróbmy tak. O, węgiel.
Ekspert. Włączamy
Już, już, już. O, mam sadzonkę. Dobra.
Reżyser Nie kłam kochanie, Oskar Oka oraz autor Killera zapraszają
No, takie tam rzeczy to wiecie. Yy, niestety. Będą, ale
Myślą, że my jesteśmy Niemcami.
zróbmy ten. Stół rzemieślniczy.
Udziałem polskich gwiazd Piotr Adamczyk, Kamila
Dobra, nie wiem co ja robię. O, patyki nam się też przydadzą. Dobra.
To mamy
Dobra.
Kręceni w kinach od dziesiątego stycznia.
Po prostu musisz tu być.
Mam pomysł. Weźmiemy węgielek, bo się nam bardzo przyda. Co ja zrobiłem? U, dwa węgielki. Wykopiemy te dwa węgielki. Hello.
Łatwo zachwycić się Volkswagenem, gdy trwa wyprzedaż rocznika z kredytem Volkswagen zero procent.
Mm, zrobimy sobie drewniany mieczyk.
Netto codziennie mamy najniższe pieluchy Pampers
Pati, możesz być troszkę ciszej?
Mogę.
No co ja zrobiłem?
dziewięćdziesiąt dziewięć, olej słonecznikowy dwa litry siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Fuk. Ciężko. To bardzo ciężko.
Za mniej.
Ty,
Nasze zoo? Egzotyczne zwierzęta z całego świata.
Dobra, czas kopać. Takie, tak, chyba się robi noc.
Zbierz je wszystkie. Pierwszy tom z plakatem i figurką pandy wielkiej tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Już w kioskach. W Biedronce
Mam taką, mam takie przy-, o nie, jednak nie. Dobra, to by porobić. Mam pomysł. Wykopiemy to i sobie poszukamy miejsca na domek. Węgiel nam się przyda.
Łatwo zachwycić się Volkswagenem. Sprawdź modele z odliczeniem V A T, takie jak Passat Variant w wersji Business Line. Klasa w cenie niższej klasy.
Dobra, mamy, mamy. Dobra, to był lak. To wielki lak. Mam pomysł, zróbmy tu swój domek. O, kopmy się dalej.
pięćdziesiąt plus za jedyne dwanaście.
czterdzieści dziewięć.
Taki improwizoryczny. O, tutaj nie było tej lawy, co tam widziałem.
Proszę karły.
To może trochę potrwać to rozkopanie, więc ja na razie dam pauzę. No.
Polityka z firmą, która zarabiała miliony na publicznych zleceniach.
Dobra, już jest po cięciu, widzicie.
Niektóre insynuacje widać uprawiają w mediach sugerują, że tam chodzi o coś poważniejszego.
Już zrobiłem tu kilka rzeczy, trochę to pogrubiłem, no pogrubiłem, no.
Dotyczy dokładnie nieumieszczenia w oświadczeniu majątkowym
Zrobiłem sobie skrzynkę, w niej dałem te stare rzeczy, które zrobiłem, mięsko, które w międzyczasie poszłem akurat zabijać y, krówki.
Czas nie musi działać na korzyść byłego ministra. Opozycja zalicza S L D wołającej śledczej w sprawie infoafery w pierwszej kolejności przesłuchać Sławomira Nowaka.
Tak, tak samo poszłem, ściąłem trochę drzewa. Zrobiłem to z kamienia, którego uzyskałem, kopiąc to wszystko. Piecyk robi się dokładnie tak samo jak skrzynkę, tylko piecyk robi się z kamienia.
Przy budowie dróg
Tu kamień.
I to jest warte
A skrzynkę to jest tak samo, tylko z drewna.
Sprawa niewpisania zegarka jest Sławomir Nowak i Norbert P S O zaczynają być odgrzewanym kotletem.
Dobra. A jakby ktoś nie wiedział,
Dla Sławomira czas.
cały czas no, spałem raz już w łóżku.
A to była jedna z najbardziej spektakularnych polityk
Nie wiem, czy to robi. Porozwalam trochę dirta, bo dirt się zawsze...
od do ministra.
Fajnie wygląda taki domek.
Sławomirowi Nowakowi wróżono nawet kiedyś wejdzie na absolutny szczyt.
Ła! No nie, muszę coś tu chodzić.
Równoległy życie polityczne, życie, życie, to był jeden
Zrobię tu jak.
Dlaczego, dlaczego, dlaczego pisał zegarka do
Ej, czemu?
jakiś yy, niesprawdzenie, no, dlaczego samolotu? Nie, nie mam pojęcia.
I to najbardziej zaskakująca odpowiedź.
No gdzie to jest?
Niezależnie od tego, jak ostatecznie skończy się sprawa Sławomira
Tu.
Tu
Nowaka, w
Albo nie.
mamy
Platformie nie
To
zabawę.
obowiązuje już hasło tak czy owak, Nowak Nowak.
kopiemy. No dobra, tu jest koło mnie właśnie moja siostra. Yy, coś tam sobie rozmawia. To odcinki głównie będą, nie wiem po ile, po dziesięć minut, no bo
Kierowców w Kamieniu Pomorskim. Mogło się wydawać, że
mógłbym robić dłuższe, ale nie chcę was trochę tak zanudzać w tym odcinku, więc lepiej mieć więcej odcinków, a ten, yy,
trzy osoby. Każdy z nas.
więc lepiej mieć więcej odcinków niż dłuższe.
Hamować.
Lepiej mieć więcej krótszych odcinków niż mniej. Przepraszam, <laughs> musiałem coś zrobić. Dobra, lepiej, no jak już mówiłem, lepiej mieć więcej krótszych niż mniej dłuższych odcinków. Tak, no tak myślę. Tu zrobimy, no może jakieś przejście do innego pokoiku, którego możemy zrobić. Tutaj będzie. Rozbudujemy go trochę na trzy kratki. Oczywiście potem możemy się przeprowadzić. Piszcie w komentarzach, Łapki w górę, subskrybujcie. Bardzo bym się cieszył, jeśli by było tego, no, bardzo dużo tych komentarzy, bo ja, bo ja bardzo lubię czytać. Jak co sądzicie, no, o moich filmikach. Wiem, że mogłem, mogę to kopać łopatą, ale nie chcę mi się jej robić.
Albo nie chciał wiedzieć Mariusz F.
O, super. Się dokopałem.
Ubiegłego roku śmiertelnie potrącił trzynastoletniego chłopca i uciekł z miejsca wypadku. Policja zatrzymała go wczoraj późnym popołudniem w kurorcie na
Uuu, fajnie. Potem to zakopiemy. Teraz, czy mam otwarte drzwi?
Przebywał tam co najmniej Sylwestra.
Nie wiem. Dobra.
Prawdopodobnie w tym kurorcie spędził również Sylwestra, ale prawdopodobnie również jeździł
O, ładny świat. Niestety już nasz czas spotkania dobiega do końca.
Nie spodziewał się tego, że zostanie
Pierwszy odcinek. No myślę, że fajny. Yy, będziemy tu mieszkać. W następnym odcinku wam powiem wszystko, co będziemy robić. Subs- subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Jest tutaj, to je, jestem, no, ups, źle zrobiłem coś. Jest to Konrad Sularz. Do widzenia.
Ofiarami wypadków, z ludźmi, którzy takie wypadki spowodowali, również podniosłoby to świadomość.